sześćdziesiąt procent społeczeństwa jest ani chronotypem, jest pośrednim chronotypem. Ani jesteśmy wieczorni, ani bardzo poranni, tacy pośredni.
Mhm.
czterdzieści procent z nas dzieli się na chronotyp wczesny, skowronki.
O.
Osoby takie lubią wstawać nawet o piątej rano, ale lubią też spać oczywiście, chodzić szybciej.
Mhm. No tak.
I sowy. No to tak z dwadzieścia procent.
A już mniej jest słów, no proszę.
Tak, znaczy nie, sowy i skowronki to jest czterdzieści, tak?
Aha.
A, czterdzieści, a, a sześćdziesiąt to jest pośredni. I to jest tak w połowie genetyczne.
Mm.
I długość snu pomiędzy ekstremalnymi chronotypami jest taka sama, o ile nie ma restrykcji, jak długo te osoby mogą spać.
Mm. Oczywiście, do pracy, do szkoły.
Ale w społeczeństwie najbardziej cierpią sowy, ponieważ styl życia nie jest dostosowany do ich preferowanego czasu spania i wykonywania czynności, czy to intelektualnych, czy też hobby, tak?
Mhm.